To osoby wyjątkowe, wybitnie zasłużone dla tarnogórskiej kultury poprzez swoją działalność artystyczną. Najbardziej zasłużeni propagatorzy i opiekunowie dziedzictwa miasta Gwarków otrzymali 18 lutego nagrody burmistrza miasta.
Karl Kraus mawiał, że kiedy zachodzi słońce kultury, to nawet karły rzucają długie cienie. Dzisiaj przy zachodzącym świetle kultury, kiedy kultura zalewa nas, ale to jest taka kultura, w której tej kultury jest niewiele, tak jak mało cukru w cukrze. Poszukujemy takich wzorców, które możemy przedstawić jako typy zachowań, jako etalony.
Nagrodzony za wkład w ochronę i popularyzowanie wiedzy o kulturze i historii miasta Tarnowskie Góry ksiądz Herbert Jeziorski jest autorem m.in. 17 książek na temat parafii i dekanatów ziemi tarnogórskiej oraz twórcą ponad 300 artykułów na ten temat.
Lubię lubić krótko mówić, a do rzeczy. I takie, co by rzeczywiście człowieka wewnętrznie ubogacało i podnosiło.
Druga z nagrodzonych osób, Ilona Bartoszek, przez 25 lat uczyła w liceum ogólnokształcącym w Tarnowskich Górach. Jednak większość swojego życia poświęciła muzyce. Jest ona m.in. sekretarzem Zarządu Okręgu Tarnogórskiego Śląskiego Związku Chórów i Orkiestr, laureatką wielu muzycznych nagród, chórzystką tarnogórskiego kolejarza oraz dyrygentką chóru Niezdareczka.
Jest to ogromne, ogromne wyróżnienie jeszcze wśród tak zacnych innych laureatów. A to podobno za całokształt. Nie wiem, czy to już mam się <laughs> żegnać z wszystkimi. Nie. Będę dalej pracować, ponieważ jest to według mnie ogromna odpowiedzialność i z chęcią to robię, z pasją.
Mieczysław Filak odebrał nagrodę za upowszechnianie wiedzy o mieście oraz inicjatywy publicystyczne, autor artykułów i felietonów o Tarnowskich Górach w prasie lokalnej, współtwórca cyklu materiałów prasowych o detalach architektonicznych miasta Gwarków, współzałożyciel Galerii Satyry na Tynku oraz cyklu spacerów Poznajemy Tarnowskie Góry.
Mieszkam dość długo w Tarnowskich Górach, no coś tam piszę, skrobię. Nazwijmy to, że się troszkę udzielam, ale nagrody to się nie spodziewałem. Udział w tym, powiedzmy, sukcesie to mają też ci wszyscy, którzy mi pomagali. Są dziś współcześni, żyją tu między nami, no i mi pomogli. Dobrze mi się z nimi współpracowało, zresztą ja lubię współpracować z ludźmi i muszę powiedzieć, że dość często mi to wychodzi. A w Tarnowskich Górach zwłaszcza, bo tu ludzie są sympatyczni. Wystarczy troszkę ich do siebie przekonać i nie mają oporu.
Nagrody burmistrza miasta Tarnowskie Góry w dziedzinie kultury przyznawane są corocznie od ponad 20 lat.